Zrobił.
Co zrobił? Wiadro?
Wiadro, no.
Sorry. Ez? Ale że eziak.
Wbijam się na trzeciego, ale że
<laughs>
Ej, bo ktoś zostawił wodę rozlaną. Niech to naprawi ktoś.
Tolek, ty śmieciu.
Ale... No, idź naprawić wodę, a nie. Jezu, wszystko po was trzeba.
Dobra, robię MLG.
Wszystko po was trzeba naprawiać. Dzieciory.
Kurde, bloody, marmolady. O, <laughs> widziałem, jak to wiadro podało.
Dobra, zatkany. Patera na mnie. Natan, nie rób tego, tylko patrz, jak ja to robię. Odsuń się. Patrz. Wiadro wyrzucamy.
No.
Natan, nie. Nie, nie.
No, ciebie nie chciałem.
Patrz. Wiadro wyrzucane. 3, 6. Łapiesz wiadro, MLG. <laughs> Nie tak, ale prawie.
Ja nawet się nie obróciłem.
No ale ty jesteś czuja. Mieliśmy... A, zahaczyłem o ten, o kawałek bloku. O, S. Nara. No nie. No nie, obaj. Znowu chamski Mojang, ale nie chcę się... Znaczy wychylać, mam wysyłać screena. Obaj lecicie. Co tam? <laughs> Natan zdech.
Kurde.
A wiesz, że lepiej ci było zeskoczyć do przycisku, Lisia? Ol, ty szyły. Nara.
Żadny nały.
Dobra. Pyk. 3, 6. MLG. Dobra, siadło mi drugi raz z rzędu, jak próbowałem. 3, 6, wyrzucenie wiadra MLG. Aha, wiadro mi znikło. <laughs> Dobra, już, już, nie zesraj się. Mistery, nie zesraj się.
Nie. Nie. O nie.
Nara.
Dobra.
Ez. Zdech. S.
Kurde.
Ale że Lisia też spadł chyba. Nara.
Dobra.
<laughs> Lisia w locie jeszcze trzepły.
A weźcie włączcie Time Set Day'a.
<laughs> Lisio miał pół serduszka i dostał sklepy. Ty też możesz.
Okej, już włączam.
To ja już włączę, bo jestem na górze sam, to mam okazję.
No dawaj wiadra!
Nara. W locie go jeszcze trzepł. Przybiliśmy sobie piątkę w locie, Lisiu, wiesz? Znaczy ja ci przybiłem na czoło prędzej, ale... Nara. Serio chciałem...
Ja cię nawet nie dotknąłem.
No bo sam zleciałem. Ale wtedy, Lisio, to ci piękną piąteczkę w łeb zawaliłem. Znowu? A nie, chciałem ci znowu piątkę zawalić w czoło, ale nie zrobiłem tego. O, spadł mi Natan przed twarz.
Wspinałem się na drabince. O nie! Kurde, a...
<laughs> Jezu, ja na tej samej kratce, co ty zdechłem.
Eziak?
Przeżyliśmy.
Eziak? Eziak?
Eziak.
Eziak? Ale że nie zginąłem jeszcze. No i chłop co robi?
Czekaj. Ej, bo się woda zbagowała mi. Aha, nie, czekaj, co? Okej. O.
Hula, hula, hop.
<laughs> O, spadliście razem. Weźcie się w czoło, klepnijcie w locie. Ej, w ogóle ty u mnie zaczynasz klepać, zanim się pojawisz, nie? Ała. Ej, ja klepnę kogoś i skaczę za nim, żeby mu piątkę przybić w locie. Ała.
Hula, hula, hop.
S? Ja skoczyłem jeszcze za...
Hula, hula, hop. Czekaj, nie bij.
Spadaj, ja pierwszy.
O, widziałem.
Klepłem. No nie, Lisio, ty nie przetrwałeś, ale klepłem.
Ej, dobra, to na 3-4 wszyscy spadamy i klepiemy się.
Nie, czekaj, ja cię klepię? No, Lisio, uciekaj.
No, Lisio!
No Lisio, chamie. Znowu Mojang PogChamp, ale trudno. Dobra, teraz robimy tak, Natan. Ja cię klepnę i pójdę w tył, co nie?
No i chłopco wiadro wali.
Jestem na górze, jak co?
On zniszczył przycisk.
To nie praw przycisk.
Czekaj, robimy O, wyszedł. Hula, hula.
Tam masz guzik?
Nie, on postawił gdzieś indziej.
Masz już buton.
Czekaj, bo się z nim klepię. No bijaj, Lisek, bijaj na serwer, no.
Ale dawaj.
3 HP ci zostało.
No weź, Natan.
No dobra, już idę.
Dawaj. Bo cię kilnę. Dobra, kilłem cię.
O ty kurwa. Hula, hula, hula.
Masz, Natan, naprawić teraz. Teraz to napraw. Masz napraw. Masz guzik w EQ, Natan. Napraw to i się klep.
Nie, a dobra.
Dobra, już ci daję.
Hula, hula, hop. Hula, hula, hop. <laughs> Nie, jeszcze dostał hita.
Skaczę ci na czoło. Walę ci hita, kryta, kryta.
No nie, no zostaw mnie, zostaw mnie. No zostaw mnie, no tu hedzie. No zostaw mnie.
Tyle krytów z łapki dostajesz, że powinieneś zaraz zginąć. Te ucieka teraz.
Esiak?
Aha, spectator, ale...
<laughs> Nie.
Dobra, ty jesteś piczką. Jesteś piczką, boję się zginąć bez itemu, dobra.
Nie, po prostu
Dawajcie na górę, eziaczki.
czekam na tego chłopa.
Chciałem...
<laughs> Dobra, ja skaczę, bo mam pół serduszka. <laughs>
Ej, dobra. Chciałem piątkę. Chciałem być miły. A ty... Znowu.
Ej, dajcie mi wiatro, bo nie mam wiadra. Dajcie mi wiadro. Dziękuję.
Dobra. Weź stań tutaj naprzeciwko mnie. Ja cię klepnę, pójdę w tył i klep... Co za lamus. Dobra, zdechnie. Zdech. Dobra, Lisio. Jak wejdziesz, to nie klep, nie klep, nie klep, nie klep, nie klep.
Ups.
Aha. Aha, dobra. To ja cię klepnę i pójdę w tył, okej? No nie, czemu? Czekaj, muszę tak bardziej... Tu masz wodę, Lisiu. Twoja woda.
Hula, hula, hop, hula, hula, hop. Ladzi mi.
Dobra. Daj, Nathan, stań naprzeciwko mnie. Ja cię klepnę. No, co za liś. Daj jeszcze raz.
Hula, hula, hop.
Walnąłem cię. Klepałem cię, miałem partiklesy.
Gówno. Hula, hula, hop.
Znowu Mojang Perfect Timing. Tyle bym mógł tego nawysyłać, nie, ale...
Ez?
S, S. Klepnę cię.
O nie, no nie wiedziałem, gdzie mam wiadro.
Znowu Mojang Perfect Timing. Nie no, ja bym mógł wszystko wysłać, ale szkoda czasu, dobra. Ale że my już za jakąś godzinę walimy wiadra.
<laughs> Tak? <laughs> On się tepnął. Hula, hula, hop.
Znowu Mojang Perfect Timing. Który raz to z rzędu? Ale cię obiegłem.
Hula, hula. O nie, no nie, znowu nie wiedziałem, gdzie mam wiadro.
S?
No i chuj.
S? No masz, ej, masz wyku...
O! Naprawdę.
S? Znowu Mojang Perfect Timing. O co chodzi? O co chodzi? Ej, wiadra się skończyły. O co? <laughs> Ej, muszę sobie...
Ez?
Dobra, dałem sobie wiadro. Bo się skończyły. Euż?
O! <laughs> Jak ci bloczek.
Dobra, ja zaraz rekonektuję, bo jest Mojang Perfect Timing. Nara.
Aura?
Nara.
O nie.
Ale że euż? Dobra. Mojang Perfect. No nie, ja chciałem ci tak kobiet. Esz?
O nie.
<laughs> Ale że nie, ale że wy jesteście ezami i nie robicie wiadr.
Lisio. Kurde.
Czekaj, ja to zniszczę, bo ten guzik jest tu niepotrzebny. Wyrzucę. I TP. I Lisio zdycha, S. Znowu Mojang Perfect Timing.
Ej, on się zjawił. Zjawa. Ez? Ale że dwóch was zwaliłem?
No, ale że Nathan się boi, przy drabince stoi. Znowu Mojang Perfect Timing. O, dzięki za wiadra, by the way.
No nie. Ez?
S.
<laughs> Nie.
S. No nie, <laughs> o, spadł. Dobra, ja robię MLG, nie bij ktoś, kto przyjdzie.
Dobra, ja też robię.
Nie, nie złapało mi, ale dobra.
No Olek, ty śmieciu! Zepchnąłeś mnie, a nie trafiłem na wiadro.
<laughs> Trafi, dobra, walnąłem go. S.
Dobra, chwila, MLG robię. Hula, hula, ho!
No, ale ty jesteś lamusem.
Hula, hula, ho!
Hop, co spycha. Dobra, daj, na to na niego lecimy. Normalnie, nie?
Ez? Czekaj, MLG robię.
Na Olka, na o, dobra, dobra.
Olega.
Ja pilnuję, czy ten skurczysen nie idzie.
Kurde, prawie MLG było.
O, idzie. Chodź, skurczysynie bobrze. Chodź, Oleg. Dobra, Oleg umarł, dobra.
Nie umarł. Biję go.
Znaczy w sensie umarł, bo nie idzie. Aha, znowu mi się nie złapało wiadro. Dawaj go na tangę, dębimy.
Leży.
Jakoś Alex. Dobra, daj.
Czekaj, MLG.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
Za późno ja. <laughs>
Nie złapałeś. A ja teraz?
Hula, hula, ho.
Dobra, nie złap... Czekaj, ja wezmę reconnecta, żeby były mniejsze lagi. Wiesz, na wszelki.
Ez. Dobra, walę.
No wal. No.
Hula, hula, hula. Ej, która jest godzina? Ja pierdzielę.
Ale ty jesteś lamusem, Oleg. Ty nie masz przyjaciół.
Ma mnie.
Zdech.
<laughs> Nie, nie trafiłem. Hula, hula.
O nie. Dobra, nie robię. Aha, wywaliło mnie za latanie. Czy za coś, nie wiem, ale za coś wywaliło.
Dobra. Uda się. No! Co jest? Przecież ja poleciałem na tym wiaderku.
Olek, lecisz? Oj, wyrzuciłeś? Szkoda. A że mi się nie łapie teraz wiaderko.
Hula, hula, hula.
Ale że ja go jeszcze knokłem w locie i mu się udało?
Sorry.
Aha, znowu mnie wywaliło z błędu. Za latanie. Koks. O, zdech na moich oczach, kiedy akurat się pojawiłem.
Hula, hula, hula.
Ej, dobra. Dupy jest te łapane, dy.
Dobra, to normalne wiadro walę.
S? Ale że S?
Kurde. Ale że cicho, ale że nikt nie pytał, to jestem ziła z V2. Ale że nikt nie pytał. Nikt nie pytał.
Ale że w trójkę spadamy? Aha, znowu Mojang Perfect Timing, nieważne. Dobra, wiedziałem, że tu przyjdziesz. Byłem gotowy. Chciałem robić MLG, lecz ty zepsułeś moje plany. Spadaj ty, Eziaku. S? Ale że nie umie wiadra zrobić?
Dobra, wetam. Ej, rzuci mi ktoś wiadro?
Idź sobie po nie. <laughs> Ała, na drzewo wpadłem.
Ez?
Że zdech.
Ale że nawet nie miałem wiadra i cię zabiłem?
Nie zabiłeś mnie, bo zabiła mi wysokość. Ale że wyrzuciłem wiadro już po skoku.
Nie ma. Daj, Olega bijemy. O. No nieźle. Hula, hula, hula.
Ale że mi się nie złapało wiadro, ale dosłownie przez nie przyleciałem.
Dobra, lecimy, kurde, dibry.
Widzę cię, jak ty klepiesz. Ale ty nie umiesz się klepać, że padasz i umierasz, ez?
Dobra, wetam.